To pan jest celem tego śledztwa?
Oczywiście ostatecznym celem jestem ja, ale dla mnie jest rzeczą, której nie mogę zapomnieć i nigdy nie zapomnę, że ofiarą padła osoba zupełnie niewinna i tutaj nie chodzi o to, że ja jestem winny, tylko że ona w ogóle z tym wszystkim nie miała kompletnie nic wspólnego. I że to było coś, co ja nie będę w tej chwili określał przepisów kodeksu karnego, które tutaj powinny być zastosowane, ale mam nadzieję, że
A jeszcze pytanie
A nie ma pan, panie a
zostaną.
o dostęp do telefonu.
słyszy pan Romana Giertycha, który mówi, że obawiacie się państwo sprawy dwóch wież, dlatego takie emocje temu towarzyszą.
Dlaczego...
I gdzie tutaj też jest żałoba i po prostu szacunek dla tego, co się wydarzyło.
Ale Giertych to jest człowiek, który, mam nadzieję, resztę życia spędzi w więzieniu.
A jak pan ocenia dostęp do telefonu świętej pamięci
To bardzo poważne oskarżenie.
Bardzo poważny artykuł 127 od 10 lat do dożywotnego więzienia według mnie uczestniczy w tym przedsięwzięciu i powinien uzyskać, choćby ze względu na tą śmierć, ten najwyższy wymiar kary, czyli dożywotnie więzienie.
pani Skrzypek?
A czy takie słowa i takie emocje, panie prezesie, w sytuacji...
No o ile oczywiście nie będzie to sądzone w zupełnie innej już sytuacji prawnej, na tak zwanej zasadzie norymberskiej, wtedy ten wymiar kary może być jeszcze wyższy. W tej chwili żałoba polega na tym, żeby ta sprawa nie została zapomniana i żeby wszyscy wiedzieli, co się wydarzyło, a wydarzyło się po prostu ciężkie przestępstwo.
A czy
A nie należy jej
A to, że
wypuszczenie...
upolityczniać?
prokurator Wrzosek udała się na urlop, o czym może to świadczyć?
Nie wiem, o czym to świadczy. Pani Wrzosek, mam nadzieję, skończy tam, gdzie powinna skończyć, to znaczy w państwowych zakładach karnych i na to bardzo, bardzo długie lata.
Panie prezesie, to są bardzo poważne oskarżenia.
Tak, to są poważne, bo to była bardzo poważna sprawa. Doszło do śmierci człowieka, no więc muszą być bardzo ciężkie kary.